Kochani, a czego strzelce mogą spodziewać się jeszcze w grudniu? E, przede wszystkim sukcesów. Kochane strzelce, sukcesy. E, również sercowe, ale również związkowe sercowe, ale to też nie do końca, bo sukces sercowy ósemka kier oznacza, że sukces w tym, do czego dążycie, w waszych planach. To mogą być sukcesy jakieś osobiste, zawodowe, rodzinne, więc też u samotnych strzelców też powinno być coś dobrze. Dodatkowo wyciszenie, spokój, jakiś w ogóle chill out e, finansowy, e, czyli jakaś stabilizacja. Nie powinno być problemów, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Możliwe, że nawet jeszcze na ten okres grudnia, gdzieś świąt, przed świętami, po świętach, weźmiecie sobie jakiś urlop, żeby gdzieś wyjechać, wypocząć, zaszaleć i zabawić się podczas Sylwestra czy też świąt. A przesłanie od kryształków mówi: uważajcie tylko na, bo jeszcze w grudniu czeka was czas czułych emocji, czyli mogą być wzmożone emocje, uważajcie na to, będziecie wrażliwi, mogą być jakieś smutki, przemyślenia. Ogólnie może to być też taki świąteczny, świąteczna czułość i takie rozmarzenie, ale też możecie wracać niepotrzebnie myślami do pewnych spraw, które warto już zakończyć. Więc kochane strzelce, trzymajcie się, nie dawajcie się czułym emocjom. I jeszcze w grudniu czekają Was wyzwania, które dodadzą Wam pewności siebie. Działajcie śmiało i bez obaw zatem. Wszystko dobrze, trzymajcie się.